Jak już posiadam doświadczenie w owej grze, jaką jest Age of History, to w tym filmie postaram się z tego małego państwa tutaj, Luksemburgu, zrobić ogromną potęgę. Więc na razie jest plan taki, żeby sobie to wszystko jakoś poogarniać i poskipować bardzo dużo tur. Okej, na razie niech będzie coś takiego. Ja mógłbym poprawić relacje z jakąś Francją czy Niemcami, bo, bo jakiś sojusz by się przydał. Oho, to Holandii będę musiał wypowiedzieć wojnę, albo Belgię w sumie, taka teraz mała jest. Po prostu takim wydam rozkaz. No i chyba przejdą przez, przez nich. No jest. Nie wiem, czy nie zaatakować od razu z taką armią Holandii. Jak oni to mają pięć tysięcy, tutaj sześć, to pewnie mają więcej. O Jezu, teraz trzeba będzie to wszystko zasymilować. Dobra, tutaj już mogę trochę armię wyrekrutować, bo ta cała armia pójdzie teraz na Holandię, Niderlandy, okej. Dobra, więc tutaj trochę trzeba dosłać. Oho. Nie wiem, czy nie chciałbym teraz z nimi pokoju, bo trochę to wygląda tak słabo. Albo z nimi zaatakuję wraz z Francją ich zaatakuję, później będę mieć z Francją lepsze relacje i sobie zrobię z nimi sojusz. To jest dobry plan. Okej, się zgodzili, więc teraz trzeba rozwiązać armię. Tak to się żyje przy drodze wielopasmowej za oknem. Oho, Polska tu chyba coś atakuje, ale nie wiem. Dobra, zaraz dobijemy tą całą Holandię. Jeszcze za dwanaście tur, spoko. Ale oni mają wojnę tu z tą Francją. Czemu Węgry są teraz tutaj? To jest, ta gra jest niesamowita. Mam już jakiś przychód lepszy. O, tutaj też są Węgry, mógłbym je w sumie zająć. A ja bym z Francją chciał mieć sojusz. Wydaje mi się, że taki sojusz z Francją mógłby, mógłby mi bardzo pomóc. Jeszcze z Hiszpanią. Mogę już zaproponować stworzenie Unii? To by mi bardzo pomogło. Okej. Widzicie? W taki oto sposób, no w taki oto sposób Luksemburg stał się większy. Niby jest to trochę zcheatowane, znaczy jest cheatowane, to jest ułatwione, ale to jeszcze nie jest coś, to jeszcze nie jest perfekcja. Chciałem jeszcze wiele państw tutaj podbić. Dobra, więc z nimi mógłbym mieć sojusz. Z, z Wielką Brytanią też mnie tak trochę lubią. Wielką Brytanią mógłbym mieć już za chwilę sojusz. Ale jak, co oni sądzą o Hiszpanii? Bo chciałem z Hiszpanią też mieć. Oni mają wojnę z Łotwą. Zaproponuję sojusz tym dwóm państwom. Zobaczymy, kto się zgodzi. Hiszpania, Wielka Brytania nie chce, a to z nimi się jeszcze troszeczkę bardziej poprawi relacja w sumie. Dobra. Ze Szwecją by można było zrobić sojusz jeszcze. Hmm. I jest. Co jest? Białoruś, co oni robią z Rosją? Nie będę wzywać póki co sojuszników, nie widzę sensu. Tutaj jeszcze troszeczkę. Czemu Polska jest tylko w Opolu? Nie, to trzeba będzie zmienić później.
Ja bym chciał tutaj mieć granicę z Ukrainą, gdyż ich trzeba podbić za to, że podbili Polskę. W Polsce ich trzeba będzie zwrócić, te, zwrócić tereny. Dobra, coś takiego. No i jest. Włochy chcą dostęp wojskowy, a Włochy to można będzie wziąć w sumie zaraz do sojuszu. Tylko chcę mieć pokój z Norwegią, no i jest. Co tu robią Włochy? Poproś o dostęp wojskowy. Zgodzili się, spoko. Oho, ej, ja kasy nie mam. Muszę tro- musiałem trochę wojsko rozwiązać. Jakby było to na plusie. Trochę szkoda wojska, ale kto by się tym przejmował? Pora zaatakować. Mam nadzieję, że nie będzie oporu. Dobra, jest ba- bardziej od strony Albanii, ale chyba sobie z takim również poradzę. Okej, więc mamy sto procent tego. Jeśli żądanie... dziewięćdziesiąt procent Ukrainy gdzie jeszcze? Aha, dobra. Pora zaatakować Czechy. Czy oni będą teraz mi uciek... Chcia... Nie chciałem do tego dopuścić. Ale to są specjalne taktyki, moje ulubione takie, żeby się rozejść jakoś jak najbardziej się da. Również, żeby mieć wojsko wszędzie, gdzie się da. Sojusz nasz wygląda coraz potężniej. Zaraz przejmę Rumunię, myślę, że jest to dobry pomysł, aby zaatakować teraz Rumunię. Chyba że mnie lubią. Lubią mnie. Czy chcą mieć sojusz? Nie lubią moich sprzymierzeńców, to nie będą chcieli mieć. Tutaj jakoś się trzeba rozejść. A wojska nie mieli na granicy? Bo w sumie mieliśmy dobre relacje. No cóż. Aha, czemu mnie Węgry atakują? Postaram się tutaj wezwać do broni Włochów. Nie, niech oni mi tutaj za mnie walczą, ja tylko trochę wojska rozstawię. Ja tutaj kontynuuję wojnę z Rumunią. Aha, to nie miało tak wyglądać. Mimo tego, iż z Rumunią były problemy, to udało mi się ich pokonać. Więc co by jeszcze można by było przejąć, aby moje państwo było duże i super rozwinięte? Ciekawe, czy by się ci zgodzili. Białoruś. Myślę, że nie. To jednak duże państwo sobie zrobili. Zgodzili się. Aha. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, no i jest. Wielki Luksemburg. Jeszcze w sumie Ukrainie mógłbym tak zrobić. Co tu robi? Aha, dobra, im nic nie zrobię chyba. Myślę, że nie chciałbym im nic robić. Z nimi się lubimy. Nie lubią moich sprzymierzeńców, ale Turcja to już nie jest Europa, tak jakby. Dobra, niech będzie tyle. Bardziej mi się już tutaj nie chce męczyć. Z Demokratyczną Republiką Kongo ona jest bardziej tutaj, więc nie chcę mi się z nią męczyć. Tak wygląda oto państwo nasze, moje, a tak wyglądają sojusznicy. Papa widzowie.